E, witam. Tutaj spojrzenie na rynek ropy przed otwarciem sesji U S A. E, trochę mnie nie było. E, generalnie mm, dużo spraw osobistych. E, I tak naprawdę mm, dzisiaj można powiedzieć, że wracam, wracam, e, wracam do handlu. To, co nam się wydarzyło e, przez ostatnie dni mm, i podczas weekendu, mm, no to na wykresie tygodniowym mamy zmianę, tak? Nie mamy kontynuacji tego jednointerwałowania do góry, tylko zaprzestaliśmy jednointerwałowania. Natomiast ponownie tutaj odbiliśmy się od, e, od tej e, linii trendowej. Ponownie odbiliśmy się tutaj od tej linii trendowej, więc e, no byłbym ostrożny mimo wszystko, jeżeli chodzi o shorty. Znaczy kierunek jest, kierunek jest do dołu. Natomiast no ja nie ufam tutaj, nie ufam tutaj temu ruchowi. Wolę, wolę, wolałbym być z boku, jeżeli, jeżeli będą tutaj schodzić dalej na takiej strukturze, co pokażę później na, na profilach również. Ale przejdźmy sobie na daily. Przejdźmy sobie na daily. I co my tutaj mamy na daily? No to również, no, mieliśmy tutaj tą równowagę, tak? W której znajdowaliśmy się trzy dni, cztery. W piątym dniu dostaliśmy wybicie, ale nie dostaliśmy akceptacji wybicia. Tak jak mówię, tutaj tak podejrzanie się zamknęliśmy, ponieważ zamknęliśmy się co prawda powyżej. <clears throat> Ja tutaj gdzieś polowałem na shorty, gdybyśmy się zamknęli tutaj w zasięgu tej równowagi, pewnie trzymałbym całą pozycję short, natomiast ze względu, że zamknęliśmy się <laughs> na granicy, a nawet troszkę powyżej, zamknąłem część pozycji, co było, co było dobrym, dobrym ruchem przed, przed weekendem. To znaczy dobrym w takim kontekście, że może nie zarobiłem na tej pozycji, ale przynajmniej nie straciłem tyle, ile zazwyczaj ryzykuję, tak? No i tutaj ponownie w piątek testowaliśmy poziom sześćdziesiąt, nie udało nam się zaakceptować handlu powyżej sześćdziesięciu. No i poniedziałek, wtorek jedno interwałujemy do dołu, tak? Tutaj też nie widać ekscesu. Wczoraj obserwowałem rynek, bo byłem w drugiej części dnia i obserwowałem, czy gdzieś tutaj nie dostaniemy jakiegoś podkupienia, ale no nie widziałem tam, nie widziałem tam kupujących tutaj poniżej tego weekly low. Przejdźmy sobie zatem na profile.
Na profilach, co chciałem zauważyć, to przejdziemy sobie od tego ruchu, który, który, który mamy od góry, tak? Trend jest spadkowy i z tym nie ma co walczyć, ponieważ wartość cały czas buduje nam się niżej, tak? Czyli to, że krótkoterminowcy tutaj sprzedają, to nie znaczy, że nie mają racji, tak? Mają rację i na razie profile nam to, nam to udowadniają, tak? Ponieważ wartość buduje cały czas się niżej. Natomiast co chciałem zwrócić uwagę, żeby być świadomym, co się dzieje, no to tutaj mamy, mamy biedny, no, słaby szczyt, tak? Ponieważ odbiliśmy się dokładnie od pięćdziesiątki przy tym powrocie do równowagi. Tutaj również w poniedziałek nie dostaliśmy ekscesu, mimo że wartość budowała się niżej, tak? Ale nie dostaliśmy tutaj ekscesu na, na, na szczytach, plus ten okres P gdzieś tutaj blisko odbijaliśmy się dołka z piątku. Wczoraj, wczoraj również odbiliśmy się od setla, jeżeli chodzi o szczyt. No i dostaliśmy dzień trendowy do dołu, tak? Natomiast ten dzień trendowy pod koniec, przy tym wybiciu z tej równowagi, bo weekly low gdzieś tam wyznaczało na tą granicę równowagi, dostaliśmy, dostaliśmy rotację, tak? I jak to wygląda na, na zbitych profilach, zauważyć można, że przypomina nam trochę, przypomina nam to trochę literę B, tak? Co może sugerować, że tak naprawdę ten spadek tutaj, no to było po prostu zamykanie pozycji długich, tak? A nie jakieś nowe pieniądze sprzedających. To nie znaczy, że oni się na przykład dzisiaj nie pojawią, co może się wydarzyć. Natomiast zwracając sobie jeszcze uwagę na overnighta, to to, co my tutaj mamy, to większość handlu mamy powyżej setla mimo wszystko, tak? Więc, więc zobaczymy, tak? Bo overnight mamy long. Mamy long. Czyli co dzisiaj może się wydarzyć? Wczoraj nie widziałem tutaj szansy na, na powrót do równowagi. Natomiast no dzisiaj zobaczymy, czy, czy w nocy pojawiły nam się tutaj wolumeny większe. Natomiast, natomiast zobaczymy, czy przetestujemy jeszcze ten dołek z overnight. Jeżeli byśmy go przetestowali, być może go nie przetestujemy i pójdziemy wyżej, mylę się i dostaliśmy już powrót do tej równowagi. Natomiast gdybyśmy go przetestowali, To, to trzeba obserwować, czy znajdziemy akceptację poniżej, poniżej wczorajszego dołka. Jeżeli tak by się nie stało, bądź nie uda nam się pokonać dzisiaj dołka z overnighta i dostaniemy jakieś większe podkupienie, no to jest szansa, że, że rynek może tutaj ten, ten ruch skorygować, nie? I możemy ponownie odwiedzić tutaj jeszcze te szczyty, poziom sześćdziesiąt. Zobaczymy. Co mnie niepokoi, to to, że na weekly zaprzestaliśmy jedno interwałować, tak? Rozpoczęliśmy interwałowanie i zaprzestaliśmy interwałować. Więc no, żebyśmy znaleźli kontynuację, no to musimy, musimy zaakceptować handel po, poniżej weekly low, tak? Zobaczymy, czy to się wydarzy. Dzisiaj mamy dane, więc, więc zobaczymy. Jeszcze wczorajszy wolumen, w ogóle wolumen, jak tutaj wolumen podczas wybicia był mniejszy niż, niż tutaj w, w poniedziałek, tak? To też jest jedna rzecz, która, która też gdzieś tam przykuwa moją uwagę. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie ten się wolumen budował. Jeżeli byśmy dostali powrót, czy, czy też wybicie. Więc no, obserwacja. Tyle z mojej strony. Zobaczymy, czy trade przyjdzie do mnie. Na razie, na razie, na razie, na razie nie mam żadnej pozycji. I życzę powodzenia. Zapewne do usłyszenia jutro. Pozdrawiam.